Przypomina mi się jeden z pobytów w sądzie w sprawie tam, gdzie byłem posądzony o to znieważenie policjantów. Było trzech, dwie panie, jeden pan. I tam ta pani taka najbardziej taka, taka aktywna w tym procesie żądała, tak ładnie to wyraziła, od sądu najwyższego wymiaru kary, czyli żądała więzienia dla mnie za znieważenie siebie i jeszcze innych. Z tego tytułu, że powiedziała, że no jak sąd zarządzi jakąś tam karę finansową, to i tak wierni się na księdza złożą, nie poniesie żadnej konsekwencji, w związku z czym wzywa sąd do tego, żeby wsadzić do więzienia. No także proszę wiedzieć, że ja sobie z tych rzeczy zdaję sprawę. Rzeczywiście tak jest. Sąd mnie pyta, z czego ksiądz żyje, z łaski Bożej i z, te, z tego, że mnie wierni utrzymują. U Pana mieszkam, za wodę nie płacę, za prąd nie płacę, mama tu jest, siostra, jem, nie pytam, kto za to zapłacił. No, ksiądz Jacek Wielebny Bałemba mówił, że wierni mają obowiązek księdza utrzymać. Cieszę się, że czynsz tu kaplicy nie kosztuje naście tysięcy złotych i tak dalej i tak dalej.